Pytanie pierwsze najważniejsze. Bardziej szczęśliwy czy bardziej zmęczony?
Szczęśliwy, a zmęczony? Nie, ja nie jestem fizycznie zmęczony. Mi to tyle radości daje, że mogę jeszcze kilka nocy nie spać.
No ale dobra, ale jak możesz być niezmęczony, jak poświęciłeś na to ostatnie, no już mówię tylko na samo muzeum, ostatnie 2 lata życia w bardzo dużej presji, stresie i tak dalej.
Ale wiesz co, ale jak dzisiaj otworzyłem o 10 drzwi i zobaczyłem uśmiechnięte twarze i co chwilę pytam, podchodzę, jak wrażenie, jak to każdy zadowolony, więc myślę, że no nie ma zmęczenia żadnego, nie?
Czyli to huknięcie, bo był taki straszny jakiś huk nagle o 10 rano, to rozumiem, że kamień z serca ci spadł, <laughs> tak?
Tak.
To było.
Wiesz, mam jeszcze parę rzeczy jeszcze muszę podociągać tutaj, porobić, ale generalnie to, co chciałem, taką wizję, jaką miałem, tak stworzyłem.
Czyli to jest taki start trochę rozruchowy, bo rozumiem, że jakaś taka wielka oficjałka pompa będzie, jakieś strzeliste, wiesz coś, fajerwerki, te sprawy.
Tak, na jesień robię taki bankiet tutaj, oczywiście już też zapraszam. Chciałbym też zaprosić moich przyjaciół, osoby, które mi tutaj pomogły. Ja po prostu dzisiaj do nocy zajmowałem się fizycznie, kotwiliśmy, coś montowaliśmy. Nie miałem do tego głowy, żeby ułożyć powiedzmy jakiś taki bankiet otwarciowy. Po prostu powiedziałem sobie, poszedłem na siódmą do kościoła dzisiaj, przyszedłem, bo chciałem po prostu pójść jakoś, bo to dla mnie taka bardzo ważna chwila.
No.
I o 10 otworzyłem drzwi. A na jesień robię taki bankiet, zaproszę tych wszystkich moich kolegów, przyjaciół, którzy mi też pomogli, angażowali się, no i tak to będzie.
Jaki był najtrudniejszy moment albo najtrudniejsza rzecz w całym tym projekcie? Taki wiesz, co myślałeś, że kurczę, nie da rady.
Najtrudniejszy moment w tym całym projekcie to było rozmowy z tymi wszystkimi firmami. Każdy miał 100 pytań. Nie było czegoś takiego, że ktoś przyjdzie, od razu wie, co ma robić, tylko musiałeś to wszystko uzgodnić. Każdy stał i czekał na moje decyzje. Ja mówię, ja zleciłem dużej firmie budowlanej, która to wybudowała, to muzeum, zrobili to bardzo szybko, ale te wszystkie wyposażenia w środku, wszystkie rzeczy, no to było takie bardzo ciężkie dla mnie. Bo ja na przykład, wiesz, wziąłem firmę, mówię tak, proszę mi zrobić tutaj regał, obudować płytami, zabudować, elektryka, światła, LEDy. I każdy się na tym wykładał. Każdy mówi, proszę pana, ja mogę panu pospawać, uciekam. Pan musi sobie wziąć firmę, która pomaluje, pan musi wziąć firmę, która coś tam zamontuje i ta koordynacja tych wszystkich firm.
No tak.
Dlatego,
I to wszystko ty koordynowałeś?
tak, ale i dlatego stwierdziłem, że muszę robić to sam, moimi ludźmi, moimi pracownikami, moimi przyjaciółmi, którzy pracują w reklamie. No i to było tak, że dlatego to się tak trochę przeciągnęło, ale robiliśmy to sami, bo chłopaki montowali reklamy, była jakaś przerwa, przeskakiwali tutaj, no i tak to trwało długo, nie?
Jak to było? Metodą gospodarczą, tak?
Tak, to jest, ja wam powiem szczerze, to jest naprawdę metodą gospodarczą.
<laughs>
Każdy projekt, który tutaj jest, każdy pomysł to jest mój, prywatny, no i No i tak się chyba udało, takie mam wrażenie.
Czy to jest legenda, czy to jest prawda, że firma budowlana, chcąc utrzymać tempo, pracowała na 3 zmiany? Słyszałem taką historię gdzieś.
No, wiesz co, firma, generalnie trafiłem na bardzo dużą firmę, która buduje 100 hal rocznie. Więc dla nich to było takie też wyzwanie, przyjemność, takie coś wybudowanie. Generalnie, wiesz, ten projekt elewacji, wszystkiego, no to razem to wszystko uzgadnialiśmy i ten. No, Przemku, akurat stoimy tutaj przy biurze muzeum, tak?
No.
No to biuro jest w tej chwili, ono ma 8 metrów długości, chyba na 4 metry szerokości, tak? 32 metry kwadratowe ma to biuro, można powiedzieć jak kawalerka. No i przyjechała firma, która się zajmuje tymi biurami. No i wiesz, tak, no i wiesz, mi wyceniają, wiesz, trwa to miesiąc czasu, filozof.
Takim wbudowaniem do środka, tak? Takiego biura.
Ja mówię, panie, potrzebuję takie biuro. I on mi tam wycenia, wiesz, i wycenił mi na przykład na połowę tego biura, wycenił mi na 47 tysięcy netto. Połowę tego biura.
Okej, za 16 metrów kwadratowych.
Tak, no i pomyślałem sobie, no kurde, no zamawiać czy nie zamawiać, ale robiliśmy balustrady, przyjechał szklarz i mówię, a panie, ile te szyby kosztują? On mi tam wycenił, a ta rama cała, to jest sam spawałem, to jest kształtownik kwadratowy 50 na 50 z czarnej stali, do tego kątowniki, szklarz przyjechał, zamontował szyby, więc my zrobiliśmy za 20 tysięcy złotych, materiał kosztował 20 tysięcy złotych, zrobiliśmy 2 razy większe biuro.
To właśnie, czyli to jest właśnie to gospodarcze podejście, żeby
To jest, no i dlatego mówię, raz, że trwało, no i właśnie gospodarcze, takie było to systemem gospodarczym.
na te wszystkie samochody, motocykle, ile to jest twoich?
Tutaj jest procentowo 300 samochodów tutaj jest i 8 jest nie moich.
Procentowo.
No to ile to procentowo?
<laughs> Dobra, nie będę liczył, to jest niedużo procent.
No to są, wiesz, to są samochody też kolegów gdzieś tam powstawiali. Ja nie przyjmuję samochodów od innych, dlatego że ja się bardzo tym stresuję, przejmuję, wiesz, żeby ktoś tam czasami nie dotknął, nie wsiadł. No ale mam tutaj, mam 8 samochodów, jest tutaj nie moich. Stradale widziałeś tam.
Widziałem, no tak, Robercika, tak.
No to dzisiaj jeszcze rano zdążyłem zamknąć, pozamykać, żeby nikt tam czasami, wiesz, nie otwierał, żeby...
Słuchaj, to jest dopiero otwarcie, to jest start tak naprawdę tej przygody, ale już można chyba pytać o plany na przyszłość, cokolwiek, zdradzić cokolwiek, co tutaj jeszcze chcesz rozwijać i tworzyć?
Tak. Znaczy tak, powiązałem tutaj zwykłe takie manualne samochody z multimediami. Bo zauważ, za 40 sekund odpali się multimedia co 15 minut. Znaczy, tu multimedii jest dużo.
No tak, widziałem.
Tych punktów na przykład jest około 30 tutaj na muzeum, nie?
To są takie te stacje multimedialne, gdzie opowiadają historię, gdzie można dotknąć, tak.
To jest, gdzie opowiadają historię, dotknąć. Później masz, to jest laser show, za 30 sekund się zaczyna. No i właśnie dla mnie było to najważniejsze, żeby nie wstawić tylko aut, bo to nie musisz wstawić 500 samochodów. Nie musisz iść na ilość. Musi być każde auto inne, musi być jakościowe, a do tego musisz zrobić technikę, multimedia, rozrywkę.
Całą tą rozrywkę, tak.
To jak przyjdą dzieci, to mają się po prostu o krokiety z barszczem, no.
<laughs>
Nie, wy chyba tatarki mieliście dla panów, nie? No.
Wiesz, zaczynamy.
O, to się ściemniło i teraz możecie na chwilę spojrzeć sobie tam na ścianę, bo zaraz będzie show laserowy na maluchach.
Przemku, kuchnia to nie moja w ogóle bajka, nie?
No. No.
Lubię jeść gdzieś tam cały czas, ale tutaj, wiesz, zatrudniłem kucharzy, kelnerki, w ogóle źle się z tym czuję, w tym sensie, że ja jestem, bardzo się angażuję w 100% ale czuję, kurwa, to czuję, że to nie jest moja w ogóle bajka, ale musi być tutaj w muzeum coś takiego i mam nadzieję, że mi się to uda, nie?
A to nie jest płaszczyzna zaangażowania. No nie, no uda się na pewno, bo to wiesz, to widać po tym zapale, zaangażowaniu.
No.
Ty, co ci życzyć tak naprawdę, powiedz? Co ci życzyć? No nie wiem, no.
Taki przyjaciół jak ty.
Och, to takich na pewno będziesz miał i masz w otoczeniu swoim, bo rozumiem, że to by nie powstało, gdyby cię ludzie nie motywowali, nie stali przy tobie, nie?
Tak, ale też bezinteresownie jedziesz na rajd Koguta, wspierasz chore dzieci, pomagasz, przyjechałeś tutaj na start, właśnie taki przyjaciół i to jest dla mnie ogromny szacunek, nie?
Bardzo ci dziękuję. Znaczy ja ci muszę podziękować proszę za to, że miałem szansę, dałeś mi szansę bycia częścią taką maluteńką tego wszystkiego, bo to jest fenomen. Ja uważam, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy w motoryzacji w Polsce, jaka w ostatnich 30 latach się zdarzyła, to jest otwarcie twojego muzeum. Tak będę uważał, będę tego bronił <laughs> jak niepodległości. Ostatnie pytanie. Temat edukacyjny, bo wiem, że z Neo Tools zaczynamy myśleć wspólnie, żeby tutaj zrobić też taki trochę centrum edukacji młodzieży mechanicznej.
Tak, i tam jest projekt kolejny, który tutaj w tym rejonie Polski moglibyśmy z NeoTools pokazywać, szkolić dzieciaków, nie wiem, czy jakichś mechaników.
Dokładnie.
Tam mam taki warsztacik 250 metrów. To ma być czyściutki warsztacik, gdzie pan Leszek i moje mechanicy składają samochody. Nie robią tam żadnych brudnych takich remontów.
Czy takie finalne montaże, finalne dokończenia.
Montaże, składanie samochodów, bo generalnie tam będą drzwi otwarte, że będzie można wejść do pana Leszka, go tam odwiedzić. Tam będzie barierka taka i pana Leszka będzie można odwiedzić. No i właśnie dla mnie było takie też najważniejsze, żeby też taka też łączność, nie? Żeby gdzieś tak zobaczyć, podpatrzyć koło angielskie.
No tak. Czyli nie tylko będzie rozrywka, ale będzie też edukacja.
Tak, tak.
Dobra, Tomku. Nie chcę ci odrywać, nie chcę ci odrywać, bo tu masz dzisiaj multum ludzi, którzy chcą z tobą przybić piątki, pogadać.
Przyjeżdżaj częściej, przyjeżdżaj częściej.
Dzięki za znalezienie czasu. Oczywiście, że będę przyjeżdżał. A wy też przyjeżdżacie. Pamiętacie, w Oławie Muzeum Motoryzacyjne Wena. Macie tu bywać, prawda?
Tak, zapraszam Was serdecznie. Naprawdę jest, wydaje mi się, coś pięknego.
Jest coś pięknego. O, jest.
A widziałem muzea w Polsce, widziałem muzea w Europie i wiem, że się nie mylę.
No na pewno się nie myli, na 100% nie. Dobra, dzięki bardzo.
Dzięki, hejka.